Reprezentujemy dział sportowy Dziennika Elbląskiego, dzięki czemu jesteśmy z Państwem na bieżąco niemal codziennie w kontakcie.
Proszę Państwa, witamy serdecznie zaproszonych gości. Witam sportowców, głównych bohaterów tego spotkania. Plebiscyt na najpopularniejszych sportowców ziemi elbląskiej i braniewskiej, który organizuje po raz szósty redakcja Dziennika Elbląskiego, w naszym zamyśle ma być podziękowaniem dla Was wszystkich za dostarczone emocje, a także i wielkie wyniki w tegorocznym, w minionym sezonie.
Ten plebiscyt nie mógłby dojść do skutku, gdyby nie nasi czytelnicy. Tu gorące podziękowania, ponieważ to właśnie oni chcą z nami wybierać najpopularniejszych sportowców. A jak widzimy po rosnącej co roku liczbie oddanych głosów, bawią się z nami coraz lepiej. Szczególne podziękowania należą się również sponsorom plebiscytu. To dzięki ich pomocy możemy się dzisiaj tutaj spotkać i dzięki ich pomocy najpopularniejsi sportowcy i wybrani czytelnicy otrzymają wspaniałe nagrody.
Roku czytelnicy przyznali księdzu Pawłowi Guminiakowi, prezesowi klubu sportowego Olimpia 2004 Elbląg. Gratulujemy i zapraszamy księdza Pawła Guminiaka. O wręczenie dyplomu proszę szefową redakcji Ingrid Flis-Nowosad.
Przede wszystkim chciałbym podziękować tym, którzy wytypowali i wybrali. Pod moją osobą na pewno kryje się wiele osób, które tworzą klub Olimpia 2004 Elbląg. Dziękuję za dostrzeżenie tej pracy, która została wykonana i mam nadzieję, że ten klub będzie się rozwijał. Dzięki bardzo.
Santa baby, a 54 convertible to light blue. And I'll wait up for you, dear Santa baby. So hurry down the chimney tonight.
Misją każdego sportowca jest osiąganie jak najlepszych wyników sportowych. Jednak całą tą oprawę zawsze otaczają widzowie, publiczność.
Amatorską wygrywa mistrz Elbląga w piłce siatkowej mężczyzn Dauga Jazdy Adam. Zwycięzcą zostaje pan Jan.
Janusz Krieger.
Jeszcze raz duże brawa dla zwycięzców i trzech najlepszych amatorów tegorocznej plebiscytu.
Trzecie miejsce w naszym plebiscycie zdobywa siatkarka Orła Leclerc Elbląg, która zdobyła 1692 głosy, a jest nią Monika Jabłońska. O wręczenie nagrody wieży audio poproszę
W tym roku nasz zespół opiera się na młodych zawodniczkach. Wydaje się mi, że brakuje nam jeszcze trochę doświadczenia, ale jeżeli za rok skład będzie wzmocniony, to wydaje mi się, że będziemy mogli walczyć nawet o miejsce w pierwszej lidze.
A tym, który zdobył drugie miejsce, jest Rafał Jakimczuk, piłka z Zatoki dla niego, który otrzymał 2500.
nagrodę. Dziękujemy pięknie, gratulujemy. A jeszcze. Tak, oczywiście.
Ja powiem tak, jest takie powiedzenie, jesień wasza, wiosna nasza, więc myślę, że potwierdzi się to w naszym przypadku. Wszystko w nogach i w głowach kolegów z drużyny, także mojej tutaj taka właśnie sytuacja była. Mam tu jeszcze takiego newsa, Kamil Stoch zajął pierwsze miejsce w dzisiejszych zawodach w Zakopanem. Nagroda
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, pierwsze miejsce i tytuł najpopularniejszego sportowca ziemi elbląskiej 2011 zdobywa Igor Janik.
Igor Janik.
Młody szachista z Elbląga zdobył 2671 głosów. O wręczenie nagrody 42-calowego telewizora poproszę pana Romana Korzeniowskiego, dyrektora browaru w Elblągu oraz szefową redakcji Dziennika Elbląskiego, panią Ingrid Pik-Sałosa. Zapraszamy, panie dyrektorze. Pomożemy z tym telewizorem, jak będzie trzeba. Telewizor właśnie.
I cieszę się, że tak mało znany sport jak szachy został doceniony.